Witamy kolejnych pasażerów Miejskiego Zakładu Komunikacji w Toruniu. W tym autobusie dzisiaj biletów nie kasujemy. Ten autobus dzisiaj jeździ za darmo do godziny 12. Zapraszamy. Autobus życzliwości, bezpłatny autobus. Przy jakiej ulicy w Toruniu znajduje się zajezdnia autobusowa?
O, teraz jak ona się nazywa? Legionów. O.
Tak, Legionów, to jest bardzo dobra odpowiedź. Pytanie mam takie do Ciebie. Jak dobrze odpowiesz, otrzymasz nagrodę. Ewo, pytanie. Ile w Toruniu jest autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji? Można pomylić się o 20.
O Boże, nie mam pojęcia.
Może tutaj telewizja podpowie.
No chyba 128, tak? Dobrze pamiętam.
129?
128. Ewo, jest nagroda dla Ciebie, którą sobie sama wybierzesz. Mamy zaproszenie do kina, mamy płyty DVD z filmami, mamy zaproszenie na lodowisko, na basen, kamizelki dla kierowców również mamy, jakbyś chciała.
Mam do wyboru, tak? Tak. Zaproszenie do kina poproszę.
Na film o żużlu.
O, bardzo ciekawe.
Cześć.
Cześć, jak masz na imię?
Buś.
Głośno. Sebuś.
Buś.
Sebuś? I z kim tym autobusem jedziesz? Kto to jest obok ciebie?
Buś.
Lubi Pani jeździć autobusami? Dlaczego taksówką Pani nie pojechała?
Ponieważ po pierwsze nie mam tylu pieniążków, a po drugie autobusami miło, zawsze jacyś znajomi ze mną jadą.
To może chciałaby Pani kogoś pozdrowić?
Tak, chciałabym pozdrowić całe liceum numer 9, z którego jestem, oraz moich przyjaciół i całą rodzinę.
A proszę powiedzieć, o czym Pani myśli, jak nieraz jedzie Pani taką długą trasą i jest tyle przystanków? O czym się wtedy myśli, siedząc w autobusie?
Patrzę się w okno i ja szczególnie najczęściej zastanawiam się, czy wszystko wzięłam z domu i czy nauczyłam się na wszystkie sprawdziany do szkoły.